Siema. Ostatnio przedstawialiśmy całą serię najwyżej położonych miejsc. Czy to kawiarni, czy innych miejsc. I nikogo nie dziwi, że to jest w Himalajach. Dzisiaj jedno z kolejnych takich miejsc. Najwyżej położony bar z muzyką na żywo na świecie. Znajduje się w Namche Bazar. Namche Bazar to jest taka wioska całoroczna, szerpowa, gdzie tam się po prostu ludzie cały czas mieszkają, czy lato, czy zima. To wszystko, co jest powyżej tego miasteczka, tak naprawdę jest tylko i wyłącznie letnie na wypas. I po prostu jak zima się zaczyna, to oni wszyscy schodzą. Więc Namche Bazar jest najwyżej położoną całoroczną knajpą. I znajduje się tam najwyżej położony irlandzki pub, który link też się znajduje tutaj na górze. I znajduje się też tam właśnie ten bar z muzyką na żywo. On się nazywa Hungry Yak. Jest to miejsce w pewnym sensie kultowe już w Himalajach. Jakościowo muzyka jest zabawna. Ale bo to jest też inny akcent, inna kultura, więc po prostu troszkę czasem fałszują, bo grają też te popularne, trudne piosenki. Ocencie sami, tu macie Toxicity kawałeczek. A jak Wam się spodobało, to też wrzucam na koniec film do pełnego kilkuminutowego występu. Dobra, to by było dzisiaj na tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia wkrótce.